Na razie tylko niech sobie na nowe.
Ej, bo ja nie wiem. Bo ja zrobiłem już tego streama, tylko że mi...
Tak, już jest.
Pokaż, oglądasz mnie?
Tak.
Poka. O, jest. Słychać mnie? Słychać mnie? Słychać mnie? Podgłoś.
O, jest, działa. Dobra, weź sobie włącz na swoim. Na swoim tabie. Dobra, masz.
Dobra, jest już.
Wszystko jest.
Nie mogę się doczekać nowego audio. Będzie już o wiele przyjemniej się oglądało moje odcinki.
Nie, no jest git, tak szczerze mówiąc.
Ale jest i tak źle, co nie? Nie jest tak dobrze jakoś. O, jest. Wyświetliło mi się jako pierwsze. Cześć to?
Co?
Wyświetliło mi się pierwsze na YouTubie. Dobra. Dobra. Weźmy jeszcze trochę zmniejszmy. Czekaj, na chwilę zatrzymamy.